Witam. Natknąłem się na taki film. Link do niego będzie w komentarzach i na koniec mojego filmu. No to jest dla mnie po prostu albo niewiedza, albo czysta manipulacja. Sposób przeprowadzenia testu. To widziałem też inny film, w którym był porównany 6502 1 MHz do Z80 2,5 MHz. No to chyba nie na tym polega. I też było to mocno naciągane, bo 6502 generalnie był szybszy od Z80 2,5 MHz. Oczywiście w pewnych jakichś tam konkretnych rozkazach było inaczej, ale cały soft nie składa się z dwóch czy trzech rozkazów. Trzeba to rozpatrywać jako jakieś konkretne zadanie, no i nie oszukiwać przez nie różnych zegarów, bo to jest zwykła manipulacja. Natomiast co tu mi się nie podoba w tym teście? Otóż to jest test interpretera Basica, a nie procka. Bo jeżeli bym testował procek, to dałbym jakieś tam zadanie, tak jak to pokazywałem, gdzie kopiowałem jakiś tam obszar z jednego miejsca w drugie, tego typu zadania. Czy tam kazać mu dokonać jakichś konkretnych obliczeń, na przykład jakiegoś tam sinusa, coś bardziej skomplikowanego niż tylko dodawanie czy inkrementacja. No, do pełnego testu należałoby jeszcze sprawdzić czas obsługi przerwań. To jest temat woda, ale już takie przetestowanie, że dajemy jakiś tam basic i na nim dokonujemy testu, no to jest chyba chore. Już na początku jest chore. Druga chora rzecz, że mierzony jest czas razem z transmisją po UARcie. I tu też mamy temat woda, bo obsługę UARTA można napisać lepiej lub gorzej. Można dać duży bufor i wtedy zajętość procka jest mała, o ile oczywiście prędkość komunikacji będzie stosunkowo mała. Więc tu też mamy no, duże niedociągnięcia.
Bo czy my testujemy procek i go szybkość, czy testujemy układ UARTA i BASIC. No, obejrzyjcie ten test w całości i wypowiedzcie się na ten temat. Na niezorientowanych można tu sobie włączyć napisy. Tu można wybrać język polski. On przetłumacza automatycznie i tu polski. On będzie oczywiście gdzieś tu dalej, ale jeśli używacie tłumaczenia przeważnie na polski, to będzie na początku. Także dajcie znać, czy ten test jest rzetelny, czy nie jest, czy to jest manipulacja, czy niewiedza. No, zachęcam do obejrzenia, bo jaki by ten test nie był, to czegoś można się nauczyć. Do usłyszenia.